Cześć wszystkim, znajdujemy się przed Hanokiem, czyli tradycyjnym koreańskim domem. Ich genezę datuje się na mniej więcej czternasty piętnasty wiek naszej ery, dynastii Joseon, ale teraz wyglądają już troszeczkę inaczej. Po prostu zobaczmy, z czym to się je. Znajdujemy się teraz w przestrzeni, w której teoretycznie powinien być ogród, ze względu na to, że hanoki tradycyjnie przyjmowały plan elki, kwadratu lub prostokąta i właśnie wchodziło się do tej przestrzeni domowej przez swego rodzaju taką e, zabudowę ogrodową, ale z racji tego, że tutaj mamy do czynienia z bardziej zmodernizowanym hanokiem, on będzie wyglądał troszeczkę inaczej, nie mamy ogródka, zamiast papieru mamy w ścianach szyby, ale i tak jest super, więc po prostu zobaczmy. W środku wygląda to tak. No, mniej więcej tak, bo w czternastym wieku raczej nie mieli klimatyzacji w takiej formie, przynajmniej nie tak, żebym się orientował. Aczkolwiek jeżeli chodzi o realizm, ten tradycyjny hanok jest tutaj dość dobrze odwzorowany. Przede wszystkim ta przestrzeń, w której się znajdujemy, normalnie właśnie byłaby również ogrodem wraz z tą sienią, którą pokazywałem przed chwilą, a dopiero tutaj zaczynałaby się realna zabudowa przestrzenna. Te apartamenty, w których mieszkali ludzie, aczkolwiek w tym momencie, tak jak mówiłem, jest to zmodernizowane, wygląda to nieco inaczej i a, na pewno jest bardziej przystępne a, dla turystów z zachodu. Ale po co tak naprawdę znaleźliśmy się w Korei? Kto do diaska wysyłałby nas w takie miejsce? Jest ze mną jeden z piratów i on ma na to odpowiedź.
Przyjechaliśmy do stolicy esportu, żeby porządnie nakrę- nakręcić się przed nadchodzącą Ultraligą.
Dokładnie tak, bo inspiracje to jest coś, czego wszyscy potrzebujemy. My, którzy Ultraligę tworzymy, ale również organizacje, które biorą w niej udział. A gdzie lepiej dbać o inspiracje niż w stolicy e-sportu, niż w mekce e-sportu. Tutaj rodziły nam się największe gwiazdy. Naj-, jeżeli chodzi o StarCrafta, jeżeli chodzi o scenę League of Legends, mamy tutaj wiele inspiracji, jeżeli chodzi o nawet nasze produkty bezpośrednio w Polsce, bo wiemy, że bardzo dużo można się tutaj nauczyć, ale nie dalibyśmy rady tego zrobić sami.
Nie, mamy w przy okazji naszych przyjaciół, więc chodźmy ich po prostu przedstawić.
Dokładnie tak, zapraszamy!
Cześć, jestem Mateusz Kiszkudarek. Witam Was w części sypialnej dwuczęściowej, gdzie zdążyliśmy się już zagościć. Mamy dla Was dwie ciekawostki. Silvan.
Pierwsza jest taka, że ziemia tutaj jest podgrzewana i to jest mega wygodne, jak jest ciut zimniej, a już są takie zimniejsze okresy. Chodź tutaj z tą kamerą. Chodź. Dotknij sobie ziemi. I jakby tu jest git, tu jest cieplutko, ale pod kołdrą sobie dotknij. I tu już jest gorąco, bo się cały dzień nagrzewało. Jest mega fajnie.
Czuć to po nogach, jak się chodzi. Proszę, tutaj jest montażysta w trakcie pracy.
A ja was prowadzę do drugiej ciekawostki, która jest moją ulubioną, e, ponieważ wyobraźcie sobie, jak w po piątkowym wieczorze zwieńczonego kebabem z ostrym sosem rano się budzicie i, i nadchodzi dwójka życia. Wyobraźcie sobie, gdy ten moment nadchodzi przy takim urządzeniu, przy sedesie, który często się pojawia w Korei, który jest podgrzewany. Możesz sobie ustawić poziom tego nadgrzania, masz bidet, możesz sobie ustawić poziom tego bidetu, siłę tego bidetu, pod jakim kątem ta woda leci, masz suszenie i masz jeszcze jakieś dwie inne opcje, o których nie mam pojęcia i boję się użyć, bo nie wiem, co się stanie. Więc to jest jedna z moich ulubionych rzeczy, jak tutaj przyjeżdżam.
Ale skoro już o hanokach mowa, to może najpierw rozszyfrujmy, jak nazywa się nasz hanok, ponieważ jego nazwa brzmi Iwa Hanok, a oznacza to mniej więcej hanok pod gruszą. Ale to nie ma aż tak dużego znaczenia, ale przeniesie nas do tematu, który jest, wydaje mi się, znacznie bardziej ważny. Mianowicie bardzo szybko rozwijające się koreańskie społeczeństwo potrzebowało coraz większych przestrzeni mieszkalnych, więc powstawały bloki, powstawały coraz większe masowe aglomeracje, coraz większe przestrzenie ludzkie, które wymagały akomodacji. A co było tego efektem? Niszczenie, wyburzanie hanoków bez poszanowania dla tradycyjnej kultury. I to jest coś, z czym Korea zmagała się przez lata, jednak w ostatnim czasie zmienia nam się to na ten raczej pozytywny aspekt, ponieważ dbamy o kulturę, właściwie Korea zaczyna dbać dużo bardziej o ten kulturowy aspekt i przywracamy świetność hanokom. Mimo tego, że nie do końca podążają już one za Pungsu-jiri, czyli tym e, koreańskim feng shui, wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Ale my będziemy dalej eksplorować naszą przestrzeń, mimo tego, że tradycyjnie hanoki nie miały piwnic, nie miały przestrzeni pod tym poziomem, na którym się poruszamy, to w tym wypadku będzie jeszcze jadalnia, która jest, tak jak już mówiłem wcześniej, udogodnieniem dla zachodnich fanów. Zobaczmy, jak to wygląda. A skoro jadalnia, to o jedzeniu nie można nie wspomnieć.
Najprzyjemniejszej czynności.
Poznajmy dalszą część naszej ekipy, która oddaje się najpiękniejszej czynności z nich wszystkich – jedzeniu.
W sensie to nie jest do końca prawda, bo w Korei lubią ostre jedzenie.
Mm. Powiem tak, kurczak dziesięć na dziesięć, także polecamy jak najbardziej, a jeśli chodzi o samą jadalnię. Możecie widzieć, patrzcie, zobaczcie, ten telewizor. Perełka, chillowanie w nocy, pierwsza klasa, jedzenie kurczaka, co można więcej, prawda? Także chyba tyle mi się wydaje.
Jest tego kurczak.
O, miam, miam, miam. Mm.
I tym wspaniałym akcentem kończymy naszą wycieczkę po koreańskim tradycyjnym domku hanoku. Dziękujemy za oglądanie. Annyeonghi kaseyo!